Życie mangaki to ogólnie ciężki kawałek chleba. Oda Eiichiro, znany głównie z mangi One Piece. Śpi on wyłącznie cztery godziny dziennie, całą resztę przepracowuje, a o wakacjach może tylko pomarzyć. Możemy sobie jeszcze spojrzeć na ten wykres. Tutaj już jest zdecydowanie lepiej, bo jak się przypatrzycie uważnie, o, tutaj mamy trzy godziny czasu wolnego w ciągu całego tygodnia. Zostanie mangaką w Japonii ogólnie jest samobójczym pomysłem. Dosłownie samobójczym, jeżeli weźmie się pod uwagę kulturę pracy w Japonii, bo ta kultura im tak wyszła, że musieli już wymyśleć termin dla śmierci z przepracowania. Więc jeżeli kiedykolwiek chciałbyś wyjść z lenistwa, zrobić coś sensownego w swoim życiu i sięgnąć po marzenia. Okej, wiem, że gadam populistyczne pierdoły, ale naprawdę uważam, że nasza historia mangaków Bakuman potrafi zmienić życie. Bakuman oryginalnie jako manga zilustrowana przez Takashiego Obatę i napisana przez Tsugumiego Obę. Autorzy są ogólnie znani z tak mało znanych serii jak Death Note. Więc wiecie, ci dwaj no chyba mogą coś powiedzieć o świecie, w którym pracują. Ale wracając do samego Bakumana, o co w nim właściwie chodzi? I zanim w ogóle zaczniemy, to myślę, że możemy tutaj postawić mój jedyny zarzut do tej serii. Pierwsze sześć odcinków nie oddaje, czym jest to anime. Bo pierwsze sześć odcinków Bakumana przypomina bardziej jakiś nierealny początek wielkiej drogi dwóch czternastolatków, którzy w ciągu dwóch tygodni okażą się geniuszami, którzy będą mieli prostą sławę i pieniądze. A jeszcze dodajmy do tego nastoletnią komedię romantyczną. I mimo że te pierwsze sześć epizodów naprawdę fajnie ustala motywację głównych bohaterów, na następne trzy sezony rozrywki to początek nawet zmusił mnie do porzucenia animca i wracania do niego z nudów, <laughs> aż do siódmego odcinka, po którym już zacząłem zarywać nocki. No ale dobra, może już powiem, o czym tak właściwie jest ten Bakuman, bo od dwóch minut głupoty pierdolę. Bakuman jest o drodze oraz marzenia dwóch młodych ludzi, Mashiro i Takakiego, którzy aby zostać tymi mangakami są w stanie poświęcić wiele. Bardzo wiele, jak będziemy mieli okazję zobaczyć na ekranie. I tutaj mam kolejne małe zastrzeżenie, bo, bo widać tutaj wpływ japońskiej kultury pracy. Nie bierzcie przykładu ze sceny w szpitalu. Martwi marzeń nie spełnicie. Anyway, historia naszych mangaków to jedna wielka motywacyjna paczka z sytuacjami i rzeczami, do których y, będziesz sam mógł odnieść się we własnym życiu. Szczególnie jeżeli jesteś twórcą kreatywnym. Naprawdę, zrobiłem sobie rewatch na potrzeby tego filmu i zorientowałem się, jak bardzo mogę sympatyzować z bohaterami, którzy dają z siebie wszystko, aby odnieść sukces, a i tak im czegoś brakuje.
Yy, to chyba jest dobry moment na żart z żebrania o łapki i suby dla moich dwóch kanałów. Ilość problemów, na które będą wpadać yy, Takagi i Mashiro, jest naprawdę ładna i tak jak mówię, zdecydowana większość z nich to problemy realistyczne, które będziecie mogli spokojnie spotkać na własnej drodze życiowej. Ale przy każdym z tych problemów nasza dwójka bohaterów będzie zaciskać pięści, wstawać z kolan i pchać do przodu za wszelką cenę. Nawet jeżeli to będzie oznaczało krok w tył albo nieprzespane noce. Jeśli o nieprzespanych nocach mowa, to samo patrzenie, jak nasi protagoniści dają z siebie dwieście procent, aby być coraz lepszymi, jest na tyle motywujące, że po obejrzeniu tego najprawdopodobniej sam z siebie będziesz dawał dwieście procent ze swojego życia. Ale oczywiście Bakuman to nie jest jakiś motywacyjny filmik na YouTubie. Historia na spokojnie wciśnie się w krzesło, gorączkowe rozmyślania, jak pokonać następne problemy, będą zawsze interesujące. Postacie ze świata mangi i biznesu, aż wreszcie ten cholerne oczekiwania na wyniki różnych ankiet, wyniki sprzedaży, wyniki konkursów, przy których będziecie siedzieć z bohaterami, patrząc się na ten cholerny telefon i myśląc, kto dał więcej punktów w skali sztywności. I oczywiście szczegółowość tego animca. Piękne to było, nie mam innych słów. Słuchajcie, sam natrafiłem na Bakumana, bo kiedyś zobaczyłem screena z mangi pisanej przez nasze fikcyjne postacie. Byłem tak zachwycony, że ja, jak i wielu innych, zacząłem szukać, aby ją po prostu przeczytać. Mangi w tej mandze są bardzo interesujące, a szczegółowość świata to już w ogóle. Dzięki doświadczeniu naszych twórców, Obaty i Oby, zobaczymy tworzenie mangi oraz proces jej wydawania od kuchni. I oczywiście to będzie kuchnia z roku dwa tysiące ósmego, kiedy to wydawano naszą mangę, przez to zobaczymy głównych protagonistów korzystających z pióra zamiast tabletu graficznego, ale to naprawdę nie przeszkadza. Przy okazji można jeszcze dodać, że większość rzeczy jest wzorowana na prawdziwym świecie. Od oczywistych dosłownych ściąg takich jak Bleach, Hunter x Hunter czy Naruto mamy magazyn Shonen Jack, który jest zwykłą adaptacją Shonen Jumpa. Tylko że japońska telewizja, w której nie mają problemu puszczając to,
左足で股間を触る。これは、え、あったかい。市橋がどこで。
ma dziwne zasady prawne, kiedy chodzi o wrzucanie realnych mark do programu, bo kryptoreklamy są zabronione czy coś w tym stylu. Szczerze powiedziawszy, polskie kino no, mogłoby się od nich coś nauczyć. Ma to sens, jak sobie o tym teraz myślę, ale wymieniajmy dalej. Eiji Niizuma jest najprawdopodobniej wzorowany na wspomnianym dzisiaj Odzie, który jest autorem One Piece'a. Nikt się tego nie spodziewał i były potrzebne długie godziny researchu, ale społeczność i autorzy potwierdziła. Naczelny edytor Shonen Jacka, Sasaki, jest wzorowany na naczelnym edytorze Shonen Jumpa, Sasakim. A, tak właściwie to wszyscy bohaterowie są wzorowani na realnych ludziach ze świata anime. Obata w wywiadzie przyznał, że wzorował się na nich jedynie wyolbrzymiając ich cechy i charaktery, tak aby mogli się dostosować do fabuły. I mógłbym to wymieniać postać za postacią oraz ich prawdziwe odpowiedniki, ale myślę, że możemy skończyć po prostu na samych autorach, których sprytnie można porównać do głównych bohaterów. Ba, jak sobie nad tym teraz siedzę i myślę, to zorientowałem się, że przez te trzy sezony oni tak naprawdę zmierzali do napisania Death Note'a. Nie żeby historia Takakiego i Mashiro była biografią autorów. O co, to to nie. Obata i Tsugumi nie pracowali razem w jednej pracowni nad tą mangą, bo kontaktowali się jedynie przez edytora, a ten nosił pracę i propozycje w jedną i w drugą stronę. Przepraszam za niszczenie waszych marzeń. W nawiasie dodam, że jeżeli ktoś chce zobaczyć bardziej współczesnych mangaków, to Kakushigoto jest naprawdę równym, dobrym wyborem. siedemdziesiąt pięć epizodów minus sześć pierwszych jest naprawdę świetnie zagospodarowanymi. I jest w nich jakiś balans, bo w całej serii będzie masa momentów spokojnych, tak zwanych dobre okruchy życia, ale będziemy także świadkami naprawdę świetnego battle animca. Serio, gdybym miał do czegoś porównać Bakumana, to w kwestii walk chyba dobrym wyborem będzie Food Wars, w nawiasach Shokugeki no Soma. Tyle, że o ile naprawdę świetne shoenowe walki na gotowanie po jakimś czasie stały się dla mnie monotonne, to Bakuman cały czas w tych swoich pojedynkach dorzuca jakiś nowy aspekt, nowego fajnego przeciwnika, et cetera, et cetera, et cetera. Dzięki temu walki od samego początku do końca są dobrze umotywowane, trzymające w napięciu i zwyczajnie ciekawe. Mam wrażenie, że ostatnio sporej ilości dzieł ten tytuł przypisuję, ale jednak mimo tego kijowego początku nie mogę się powstrzymać. Patrząc na niesamowitą fabułę, dobrze napisane postacie. Okej, wiecie co, nie ma sensu, abym wymieniał dalej. Wystarczy mi fakt, że Bakumana skończyłem szóstego lipca, a tego samego miesiąca otworzyłem swój kanał. Motywujący, bawiący Bakuman według mojej skromnej opinii jest bezdyskusyjnym arcydziełem. Pamiętajcie też, żeby zasubskrybować moje oba kanały, na których wrzucam regularnie co tydzień. Jutro, czyli w niedzielę, powinien się również pojawić kolab z Wiśnią z kanału Nati Wiśnia. Wiecie co robić. To na tyle. Cześć dziewczyny.